Cześć, Jagoda. Będziesz dzisiaj z nami współpracować, robimy zdjęcie, co? Okej, chodźcie!
Ale na czerwonym?
Albo dobra, stójcie, czerwone jest! Dobra, a jeszcze ja przejdę tam i przejdziemy jeszcze tam, dobra?
Kredytu. Może dywan? Tylko z jakiejś budowy wziąłeś? Leżą. Jest. Potrzebujemy trzech wysokich kawalerów.
Dobra, chodzi mi o to, żeby te ręce jakby były w jedną stronę. Dobra, tylko słuchajcie, taki wysoki wyskok, nie? Dobra, czekajcie.
Ready? No, przeceniłem ich. Ready? Trzy, cztery. A to jest w porządku, nie?
Myślisz?
No.
Ale czekaj, i teraz tak, bo...
Tego nie weźmie na balkon się.
Beautiful and the Beast. <laughs>
Ale na raz, dwa, trzy, cztery.
It's like your hair.
O, teraz dobrze. O, tak dobra. Ja, ja...
Makaronem.
Ale nie rzucasz we mnie!
Na prosto.
Ale...
Dobra, uwaga.
Na trzy, cztery?
Trzy, cztery.
Jeszcze raz?
Czekaj, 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 czekaj.
Ej, jeszcze raz.
Marko, czekaj, czekaj, stój, stój.
Trzy. A co makaron?
No makaron trzymasz w ręce.
A, okej.
No, o, właśnie tak.
No, ja go dam mu w trzy, cztery.
Czekaj, trzy, czekaj, trzy, cztery. Kurde! Chłopaki, grajcie, grajcie. A trener musi jakby nad nimi tak stać i krzyczeć.
Wzywać? Nie, no jak nad młodymi ludźmi mogę krzyczeć.
Jeszcze.
O, to było dobre, to było dobre.
No to będzie świetne, coś czuję. Tak. Czekamy.
Dobrze, idziemy, panowie. Idziemy szybciej, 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 agresywnie, agresywnie. Tak, tak, więcej życia musimy, dobrze. Pomału, teraz spokojnie, wyczekaj, wyczekaj. Jest tu nie tak, Boże kochany, co? Dobrze, dobrze, wybroniłeś teraz, dobrze, dalej, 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 jeszcze uważamy. Spokojnie teraz, spokojnie, czekaj. Dobrze, dobra reakcja, brawo, dobra reakcja, brawo, brawo, panowie.
Okej, świetnie, teraz sprawdzamy.
To jest dobre, nie?
No, to jest niezłe chyba.
Trenerze, gotowi?
Gotowi jesteś?
Już.
Dobrze, dobrze, panowie, zaczynamy, tak? Zaczynamy, druga połówka. Brawo, tak, to było to! Pięknie! Dalej, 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 pełna koncentracja, dalej, uważaj, trzymaj, prawa strona. Spokojnie teraz, poczekaj chwilę, poczekaj. Poczekaj, poczekaj, czekaj. Dobra akcja, brawo bramkarz, brawo, brawo, to było pięknie, brawo. Jesteśmy na zero z tyłu, ale teraz musimy szukać jednej decydującej. Jest, jest, jest!
Okej, czyli tak, jeden, który się rozgrzewa?
Mandy, Mandy, Mandy.
Tak?
No, ja, tak.
Dobra, wiesz co, i teraz tak, musimy to rozłożyć. Nie możecie oddychać. Wiecie, o co chodzi? Bez ruchu. Tak samo ty, na przykład rozgrzewasz się, wiesz, o co chodzi, bez ruchu, a trener po prostu się nad tym tylko...
No ja też tutaj, też tak.
Tak, dokładnie tak, dokładnie tak.
A tam jeszcze było fajnie, jak ten gość tak rękami, ten dziadeczek. Było takie jedno zdjęcie.
A tu wiesz, też się rusza, ta babka robi selfie.
No, to rozmycie jest fajne.
No też jest fajne, no właśnie, więc możemy to, wiesz, wszystkie, ja, ja rzucę ci parę zdjęć. Czekaj, czekaj, bo ja...
Proszę,
Tu, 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 bliżej, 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 bliżej. Są wszyscy? E, wszyscy są? Super, dzięki wielkie.
Brawo.
Ale na pewno mi zadzwońcie.
Ale nas będziemy dzwonić.
Ja się będę w Sandecji chwalić.
Przesuń się.
O, dobra.
Wstęga w pracy. Nawet na zdjęciach śpi. <laughs>
Jeszcze, jeszcze.